Pamiętacie, jak kilkanaście dni temu wstawiałem filmik dotyczący remontów na ulicy Kasprzaka, że to jest sytuacja dynamiczna, tutaj każdy dzień i ta organizacja ruchu, można powiedzieć, jest, jest inna. No i właśnie dzisiaj chciałbym pojechać, teraz chciałbym pojechać w ulicę Storczyków z Kasprzaka, czyli skręcam oczywiście w lewo i spójrzcie. W tej chwili wyłączony jest pas lewy, czyli pas, który wyjeżdża z ulicy Storczyków. Czyli dla skręcających do ulicy Storczyków z ulicy Kasprzaka tak naprawdę w tej chwili nie ma żadnej trudności. Ale na pewno przez to, że mamy wyłączony pas wyjazdowy z ulicy Storczyków, dla wyjeżdżających z ulicy Storczyków jest to na pewno uciążliwość. To już z tego miejsca muszę się upewnić, czy ktoś w to miejsce nie wjechał. Zmieniam pas ruchu i na pasie pod prąd upewniam się, że nie nadjeżdża mi tutaj tramwaj. Po czym, a pojadę może w lewo. To już właściwie nie mam miejsca na ten powrót na prawy pas i właściwie oczekując na pasie, stojąc pod prąd, stojąc na pasie na kierunku przeciwnego, oczekuję na wolną drogę. Pamiętajmy, że tu jest stop i mam się przed wyjazdem na Kasprzaka zatrzymać. I kontynuuję jazdę w lewo w kierunku ulicy Młodych. Natomiast zwróćmy uwagę, że tutaj można powiedzieć cały czas te roboty bez zmian. Co ciekawe, yy, usłyszałem taką informację, że tutaj mieszkańcy okolicznego bloku skarżą się na to, że będą mieli miejsca skośne, że przez to będzie tych miejsc mniej aniżeli było dotychczas. Hm, no ja bym się chciał tylko zapytać, a jakie miejsca były dotychczas? Bo ja ten parking kojarzę jako miejsca właśnie skośne.